Witam Was. Dzisiaj będzie vlog z gotowaniem. Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony B T dziewięć pięć i dzisiaj jest vlog o gotowaniu. Nie wiem, czy to można gotowaniem nazwać, bo to taki będzie do zrobienia łatwy i prosty napój. Mm, po prostu jak jest ciepło i chce nam się strasznie pić. <sighs> Nie, nie będzie to piwo. Może zacznijmy od tego, że dziękuję wam za wszystkie subskrypcje, jakie dostałem teraz od najnowszych animacji. Będę się starał robić coraz lepsze animacje, bo widzę, że wam się to bardzo podoba. Będę robił layouty i intra dalej. Co jakiś czas jakieś filmiki z fabułą czy z czymś, z gier. No i Bitoslaw pyta, odpowiada i vlogi. Tak więc nie będzie po prostu gameplay, let's play jakichś innych beznadziejnych filmików, które nie miały sensu. Dobra, tak więc za to wam chciałem podziękować. Konkurs będzie najprawdopodobniej na tysiąc widzów, bo się nie wyrobię, jeżeli taką prędkością będą ci widzowie mi lecieli. E, będą tam jakieś intra, no ale w sumie nie o tym mieliśmy gadać. Mam zrobić ten napój. To tak, co nam będzie potrzebne? Potrzebujemy wodę, yy, albo mineralną, niegazowaną, zimną, albo może być z czajnika przygotowana woda, ale żeby nie była ciepła. Musi być zimna, czyli odstawić na przykład tam na godzinę, dwie, żeby to ładnie było schłodzona ta woda. Ja tutaj akurat w czajniku mam. Dobra, zacznijmy może od tego, że weźmiemy jakąś szklaneczkę. Czekajcie, przemyję ją jeszcze. Tam zawsze jakiś kurz może być. Potrzebujemy tą szklankę, no. Raczej do miski nie będziemy lać. Wodę. I teraz najważniejszy, jeden z najważniejszych składników, czyli... Ale pusto dzisiaj jakoś w lodówce. Dobra, nie będzie. Kwasek cytrynowy, lub jeżeli ktoś chce, no to może cytrynę sobie wyciskać. To cukier potrzebujemy. Musi być po prostu, kurwa, zawsze reklama jakiejś firmy, normalnie. Tu w ogóle jakiś syf ze szklankami, chleb zjedzony, bo byłem głodny rano. Dobra. Zacznijmy może, czekajcie, bo tu mi woda została. Aha, no i lód, żeby była fajna ta, te picie, no nie? Zacznijmy może od tego, że bierzemy ten kwasek cytrynowy. Nie wiem, ile go tutaj jest. Tak trochę by trzeba tego nalać, czekajcie. Naleje się, żeby później nie było za kwaśne. Czyli na taką szklankę, dobra, to tyle wydaje mi się, że jest wręcz wystarczająco tego. Żeby po prostu był smak cytryny, a nie było to zbyt kwaśne. Widzicie, tyle mniej więcej. Odłóżmy to na razie tutaj, tą resztkę.
Ok, i teraz kolejna sprawa, bierzemy czajnik po tą naszą wodą lub wodę mineralną, ale nie gazowaną, bo inaczej to nie będzie zbytnio nam smakowało. Ja robię tak jakby lemoniadę, mogę wam powiedzieć. Lejemy do samej góry, by było mocno rozcieńczone. Ok. Jeszcze jest, widzicie, takie białe. Chyba jednak za dużo troszeczkę dałem cytryny. Aczkolwiek ja lubię kwaśne rzeczy. Albo troszeczkę więcej cukru się doda i będzie gites moim zdaniem. Okej. Nie wiem, dlaczego moja mama trzyma cukier w takim dziwnym opakowaniu. Ale dobra. Ja daję zawsze cztery łyżki. Znaczy, no trzeba później długo mieszać, ale... Kurwa, jak mi się ręce trzęsą za dużo. <laughs> Nie no, nie wiem, czy za dużo, ale no, trzęsą mi się ręce. Dobra. Nie wiem, ile cukru je, chyba cztery, nie? Teraz chyba czwarta jest. Dobra. I teraz tak, schowmy to, żeby mi to nie przeszkadzało. Mamy tutaj ten, ten. No i teraz wystarczy nam łyżeczką sobie mieszać to tak, żeby się rozpuścił cukier. Ok, i teraz sobie sprawdzamy tak łyżeczką, czy jeszcze coś cukru jest. No troszeczkę jeszcze jest to. Jeszcze pomieszamy sobie. Aha, jeszcze chciałem was przeprosić za, no, statyw, jak to tam widać, bo nie wiem, jak to tam widać. Ponieważ jeszcze mi ten z Allegro nie przyszedł, nie wiem, czy Żydy mnie oszukały, czy jak, nie wiem. Najwyżej kupię drugi. Sprawdzamy? Dobra. I teraz najważniejszy składnik. Wiecie. Okej. Ja tutaj to trzymię w takich tych, żeby się nie rozlało. Czyli kostki lodu. Czekajcie sobie, jakoś je wyciągnę. Okej, czekajcie, schowię sobie to. Się nie roztopiło. A jakie zimne! What the fuck? Dobra, mamy trzy kostki lodu takie epickie. No i wkładamy je. Nie wiem, czy mi się to nie wyleje. No chyba tak. Czekajcie, o, nie! Idealnie jest, po prostu pod samą górę. Czekajcie, ja wezmę kamerę, wam pokażę. O, idealnie. Kostki lodu. I ten. I teraz najlepsze odczucie, jak smakuje.
Prawdziwa, zajebista lemoniada, ja jednak za dużo tego nie dałem. Naprawdę jest to zajebiste. I warto, żebyście sobie, żebyście sobie takie coś zrobili, bo naprawdę mi to smakuje. Ostatnio sobie zrobiłem kawę mrożoną. To lekko mi się zbierało na wymioty. Też to chciałem nagrać, no ale stwierdziłem, że lemoniada na ciepłe dni będzie o wiele lepsza. Jeżeli chcecie więcej jakichś takich vlogów z moim gotowaniem, robieniem czegoś tak na śmiesznie, to wystarczy pisać w komentarzach. I to chyba tyle. Tak więc ja się z wami żegnam. Na razie.